Udało mi się rozwiązać wszystkie zadania z gwiazdką. Nie ukrywam, że były dość trudne, ale oczywiście poradziłam sobie z nimi. Wspaniale, ja nie rozwiązałam ani jednego zadania z gwiazdką. <laughs> Zadania z gwiazdką? Kto by chciał je rozwiązywać? Przecież one są takie trudne. Owszem, są trudne, ale dzięki nim czuję się o wiele lepiej. Z każdym dniem jestem coraz mądrzejsza, im więcej czytam, tym więcej wiem. No i <laughs> poradziłam sobie z wszystkimi zadaniami z gwiazdką. Ach, ale z modą to ty sobie w ogóle nie radzisz. Spójrz na siebie, jak ty wyglądasz. Dziewczyny, przestańcie. A ty? Ty to już w ogóle wyglądasz. <laughs> Wyglądasz jak dzieciak. Taka moja natura. No właśnie, odczepcie się od niej. To, że dziecinnie wygląda, to nic złego. Może jakbyś zaczęła się malować, to byś tak dziecinnie nie wyglądała. I zacznij się inaczej ubierać. Obie wyglądacie jak wieśniary. O, chodź, idziemy stąd. Beznadziejne są te dziewczyny. One mają rację. Jako jedyna w całej szkole wyglądam tak dziecinnie. Ale co mam zrobić, żeby wyglądać inaczej? Przecież specjalnie nie zacznę się malować. Mam zacząć się postarzać? No co ty? Ciesz się tym, że wyglądasz tak młodo. Zresztą normalnie wyglądasz, przestań. Nie, naprawdę wyglądam jak dzieciak. Może to przez te piegi. Na, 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 na. Hej, mamo! Iska! Cześć, skarbie, już wróciłaś? No tak, mamo, wróciłam. Ojej, ale coś chyba nie masz humoru. No mam taki średni humor dzisiaj, wiesz? Mam coś, co poprawi ci humor. Zobacz, co ci kupiłam. <laughs> Co takiego, to niespodzianka? No nie mogłam się powstrzymać. Spójrz, czekoladki, ale w jakim pięknym pudełeczku, w jakim pięknym opakowaniu. O, jakie słodkie! No tak myślałam, że ci się spodobają, proszę. O, dziękuję, są mega urocze. Wiem, że takie uwielbiasz. W ogóle lubisz wszystko, co słodkie i takie trochę dziecinne, prawda? Dziecinne? O, ale to dobrze, kochanie. Jak najdłużej bądź taka właśnie dziecinna. Wiesz, później będziesz dorosła. Ach, dorosłość trwa tak długo, a dzieckiem jest się tylko raz, pamiętaj. O co chodzi, kotku?
O nic, mamo. Mam wrażenie, że jestem zbyt dziecinna. Idę do pokoju. Och, nawet mama mówi, że jestem dziecinna, że lubię takie słodkie, dziecinne rzeczy. No ale te czekoladki naprawdę mi się podobają. To pudełko jest takie piękne. Nie powinnam się przejmować opinią innych. Zobaczę, co mam w szafie. Jakie ubrania? Czy naprawdę są takie dziecinne? Zobaczmy. No cóż, bluza z kwiatkiem. No, ona chyba nie jest aż taka dziecinna. I moja ulubiona bluza z krampetsem. Czy ona jest dziecinna? A moja sukienka inspirowana Wednesday? Przecież ją uwielbiam. Na pewno nie przestanę jej nosić. Ach tam, nie będę się przejmować opinią tych dziewczyn ze szkoły. One specjalnie się malują, postarzają. To jest bez sensu. Ja wolę być sobą. Następnego dnia po lekcjach. Hej, pójdziesz ze mną dzisiaj do sklepu? Do jakiego sklepu? Do sklepu z kosmetykami. Co? Chyba nie chcesz zacząć się malować. <laughs> Nie, nie. Uff, już myślałam. To po co chcesz iść? Chcę kupić pomadkę ochronną do ust, taką bezbarwną. Usta mi pękają, mam suchą skórę. A, rozumiem. Ale dzisiaj niestety nie mogę. Mama poprosiła mnie, żebym pomogła jej przygotować babeczki. Moja babcia ma urodziny. O, wielka szkoda. O rety! Nie, no już gorzej się ubrać nie mogłaś. O co ci chodzi? Och, nie mówię o tobie, chociaż ty też wyglądasz okropnie. Mówię o twojej przyjaciółeczce. Jak ona wygląda? No jak? Co ze mną nie tak? Nie no, chyba popłaczę się ze śmiechu. Co z tobą nie tak? Dokładnie to wszystko jest z tobą nie tak. Ale o co wam chodzi? Weź tą torebeczkę ściągnij. Jak ty wyglądasz? Ja ubierałam się tak, gdy miałam 5 lat. Dziewczyny, dajcie jej spokój. To jej sprawa, jak się ubiera i jak wygląda. Nie no, ja nie mogę na to patrzeć. Będziesz niedługo naprawdę pośmiewiskiem całej szkoły. O rety, skandal. Och, ja już pójdę. Och, nie przejmuj się tym, co one mówią, Iska. Nie mów do mnie Iska, mów do mnie Izabela. Co? Idę już stąd. One mają rację, jestem taka dziecinna. Ojejku, biedna. <laughs> I popłakała się jak mała dzićka.
Jesteście okropne dziewczyny. Przecież to jest jej sprawa, jak się ubiera i jak wygląda. Ma taką dziecinną twarz, więc te dziecinne rzeczy bardzo do niej pasują. Odwalcie się od niej. Ojejka, obrończyni swojej przyjaciółeczki. Żebyś wiedziała, ciekawe, czy twoja przyjaciółka stanęłaby w twojej obronie, czy też by cię obroniła? O, no na pewno byś mnie obroniła, prawda? Jasne, jasne. Jesteście okropne. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. O, dzień dobry. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Chciałabym kupić kosmetyki. Kosmetyki, ale jakie? No, chciałabym przykryć piegi, które mam na nosie i ogólnie to chciałabym się trochę postarzeć. Postarzeć się? No tak, proszę pani, no bo moja twarz jest taka dziecinna. Chciałabym coś zmienić, ale sama nie wiem jak. O, no dobrze, mogę ci polecić podkład do twarzy, którym przykryjesz piegi i tusz do rzęs, którym podkręcisz rzęsy. Możesz też wziąć pomadkę do ust, no i jeszcze cienie do powiek. Brzmi nieźle. Ale po co chcesz się malować? Jesteś jeszcze taka młodziutka, nie potrzebujesz makijażu. Potrzebuję. Nie zna pani dziewczyn z mojej szkoły. One ciągle mnie wyzywają, że jestem dziecinna, że to, że tamto. Chcę chociaż spróbować z makijażem. Ach, no dobrze, jak chcesz. Następnego dnia w szkole. Hej, kujonko, a gdzie twoja przyjaciółeczka? Czyżby cię opuściła? Nie, po prostu jeszcze nie przyszła, na pewno zaraz przyjdzie. Och, na pewno zaraz przyjdzie w stroju krampetsa, a może jednorożca, a może dziś przebierze się za wróżkę. Co? Cześć dziewczyny. A gdzie twoje piegi? No nie ma, zamalowałam je podkładem do twarzy. Iska, a co ty masz na rzęsach takie wymalowane? No tak, użyłam tuszu do rzęs. A jak wam się podobają moje policzki? Użyłam różu i co, pasuje? O, no wyglądasz trochę inaczej. No i nawet się ładnie dzisiaj ubrałaś. Nieźle. Super, w końcu wyglądasz jak człowiek. <laughs> I wiecie co, nawet fajnie się czuję. Iska, no co ty? Wyglądasz dziwnie, jak nie ty.
No chyba ci to nie przeszkadza, a jeśli ci przeszkadza, to się nie patrz. Co? Czemu się tak do mnie odzywasz? <laughs> Twoja przyjaciółeczka chyba znalazła sobie inną ekipę, teraz będzie należeć do nas. A, no hej, teraz do nas pasujesz, możemy się zakumplować. Serio? Oczywiście, że tak. A, no dobra. Co? Zostawiasz mnie? Och, wiesz, w sumie to nie mamy wspólnych zainteresowań. Ty jesteś kujonką, ja nie. A, i tak chyba będzie lepiej, prawda? Oczywiście, że będzie lepiej. <laughs> Pa, kujonko. Nie do wiary, że ona to zrobiła. Mam nadzieję, że za chwilę zmądrzeje i przyjdzie mnie przeprosić. Ach, to okropne. Była moją najlepszą przyjaciółką, zawsze stawałam po jej stronie. O rety, ale się zmieniła i to z dnia na dzień. Faktycznie, Iska zmieniła się z dnia na dzień. Czy to makijaż tak bardzo ją zmienił? Jeśli jesteście ciekawi kolejnych przygód Izy i jej przyjaciół, koniecznie subskrybujcie kanał Bajolanki. Bądźcie na bieżąco z każdą moją historyjką. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!